Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię do Mohito, także chodźcie, chodźcie do środka, będziemy mierzyć.
Jesteśmy już w Mohito i jesteśmy już w przymierzalni. Już będziemy mierzyć. Pokazuję Wam tylko, co dzisiaj mam na sobie, ale nieważne, co ja mam na sobie, ważne, co wzięłam do mierzenia. Słuchajcie, jest tego sporo, jest trochę tych swetrów. Teraz będę Wam pokazywać tylko tak, o, <laughs> z grubsza te swetry i ich ceny, a później zobaczycie je dokładniej na mnie. Więc pierwsza pozycja sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, golfik, bardzo ładny, taki nietoperzowaty. O, tutaj słuchajcie, osunęło mi się, więc musiałam z powrotem zawiesić ten golfik. Tymczasem patrzymy już na drugi sweterek. Zobaczcie, on ma takie jakby pagony tutaj na ramionach, sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Rewelacyjnie wyglądający, czarny i zobaczcie, cekiny, no pięknie, pięknie to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wszystko prezentowało się już wkrótce na mnie. Kolejne sweterki niestety nie miały wieszaków, bo one po prostu były tam tak położone na tych stołach. sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to taki sweterek, jak widzicie, który ma przepiękne kokardki, białe w czarne kokardki. Następny to jest ten sweterek. <laughs> I zobaczmy, ile on kosztuje. Tak ciężko pokazywać. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. On ma takie kuleczki i nitkę, która się pięknie świeci. No i tutaj mamy jeszcze taką propozycję dla odważnych i radosnych dziewczyn. Zobaczcie, z perełkami sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc to wszystko będziemy już wkrótce oglądać, jak to wygląda na mnie. A jeszcze ostatni sweterek, taki zapinany, o widzicie, na guziczki i też bardzo ciekawy z przodu, a jego cena sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaczynamy od ostatniego sweterka i powiem Wam, że prześliczny, taki słodki. Te bufki tutaj, które widzicie przy rękawkach, no niesamowicie to wygląda. Niby skromny, ale jednak taki troszeczkę, no zadziorny. Tutaj coś się zadziewa, jak widzicie, przy szyi. Także no, byłam zdziwiona, bo nie wyglądał właśnie, że będzie on tak się prezentował.
Kolejny to ten taki wesoły, rzekłabym. Dużo się tutaj zadziewa, mamy napisy, mamy perełki, mamy pasy, mamy kolory, więc o, typowo zimowo. No, tak można by powiedzieć, luksusowo na bogato. Kolejny sweterek. Zobaczcie, jak ciekawie się prezentuje. Bardzo mi się podoba tutaj przy nadgarstkach ten długi ściągacz. Podobają mi się te kuleczki. To kiedyś było modne, słuchajcie. I e, zerknijcie, ta nić w środku srebrna. No, przepięknie, przepięknie to wygląda. E, tak się prezentuje i dekolt w serek. Taki dość głęboki, ale no, bardzo mi się ten sweterek podobał.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting.
Liczycie? To już czwarty sweter. E, warkocz. Tak. I biały w czarne aksamitne kokardki. No, wygląda to kontrastowo i przesłodko. Zarówno do takiego luźnego stroju, czy nawet do jeansów, ale także z jakąś ekstra spódniczką pięknie by to zagrało. Mamy numerek pięć i powiem Wam, że ten sweter u mnie dzisiaj wygrywa. Dla mnie to jest numer jeden. Zobaczcie, jak on się prezentuje, jak on wygląda. I ja chociaż nie lubię się za bardzo w czerni, to uważam, że tutaj ta czerń z tym złotem wygląda rewelacyjnie. No a zadziewa się tutaj na ramionach. Mamy te takie pagony cekinowe. Zerknijcie. Ja będę starała się Wam jak najbardziej to pokazać. No dla mnie petarda. I taki sweter, <laughs> no, chciałabym mieć u siebie w mojej szafie.
The silence. Nightmares creep while you and me
Ostatni, szósteczka, taki sweterek, golfik, prześliczny. Słuchajcie, ja myślałam, że to będzie nie wyglądało tak dobrze, bo tutaj mamy te rękawy takie nietoperzowate, a jednak bomba, rewelka. Bardzo, bardzo fajny golfik. Wygląda świetnie. No i też oczywiście wiadomo na wiele, wiele okazji, a teraz na zimowo, no to po prostu petarda. I słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o nasze mierzymy. My już wkrótce będziemy widzieć się na zewnątrz. Ja dziękuję Wam bardzo, że tutaj przybywacie do mnie na kanał, że jesteście ze mną. To mnie bardzo motywuje do kolejnych przeglądów. Ja sweterki już ułożyłam i odkładam.
No i za nami jest już mierzymy w Mohito. Ja tam weszłam z takim zamiarem właśnie, żeby mierzyć, żeby przymierzać. Oj, co tu ja mam? O właśnie, to od futerka <laughs> mojego. Mam loda. Słuchajcie, Malaga i kokos. Yy, oczywiście zakupione w Grycenie, jak wiadomo. <laughs> Lubię sobie usiąść właśnie i po moich przeglądach, po moim mierzymy, zasiadam sobie i albo jem loda, albo piję pyszną kawusię. No i te sweterki to jest taki czas. Jesień, zima to jest taki czas y, sweterkowy. I ja uwielbiam otulać się właśnie takimi sweterkami, golfikami i na coś poluję ciekawego, ale już wiecie, za chwilę zaczną się wyprzedaże, więc wtedy. Y, ja też zawsze Was zachęcam do tego <laughs> i apeluję, żebyśmy z głową kupowali, z głową i żebyśmy zawsze przemyślały, bo my to dziewczyny wiecie bardziej, nasze zakupy. Czy my będziemy w tym chodzić, czy to pasuje do naszej garderoby, do naszego stylu życia, do naszej pracy. Ogólnie, czy to nie jest zakup pod wpływem impulsu i nawet jeżeli jest dana rzecz na wyprzedaży, okazyjna cena, to i tak warto się zastanowić, czy ja będę w tym chodziła. Bo te rzeczy później, one gdzieś tam, słuchajcie, latami wiszą często w naszych szafach i co? I po prostu <laughs> my z nich nie korzystamy i mają czasami cenę, metkę i tak to bywa. Nieraz to widziałam, słuchajcie, a zresztą sama tego też doświadczyłam, więc zachęcam Was, żeby zawsze się zastanowić, obejrzeć, przymierzyć, żeby to nie był impuls, chwila, czy też taka jakaś nagroda dla siebie. Dobra, widzicie, topi mi się <laughs> już powoli. Ja będę zjadała, dojadała i zmykam już do domu. Przytulam Was bardzo mocno. Pamiętajcie, że jestem tutaj codziennie, codziennie wpadam tutaj na kanał, robię te przeglądy, robię te mierzymy. Miło mi, że Ty też tutaj do mnie przychodzisz na kanał. Zapraszam Cię już na jutro. Buziaki wielkie. Pa, pa.